An elegant weapon for a more civilized.
Kajlycz namówił Alego, aby zakradł się do domu rodziny Kervancioglu i zabrał coś cennego.
Chłopiec wyniósł naszyjnik Zehry. W czterysta siedemdziesiątym odcinku Więźnia Miłości Azize będzie musiała go odnieść.
Sprawdź, co się wydarzy w czterysta siedemdziesiątym odcinku serialu Więzień Miłości. Ali Kejgan Alp Onder wyniósł wisiorek Zehry Hazal Subasi z domu Kervancioglu.
Kajlycz, Gökberk Demirci, chce dzięki temu zdobyć Azize, Deniz Ozlem Durmaz.
Yildiz, Dunia Gindogdu, sugeruje, że to Azize ukradła pamiątkę po Zehrze.
W czterysta siedemdziesiątym odcinku serialu Więzień Miłości Kajlycz ucieka się do szantażu, by zdobyć Azize.
Mówi, że jeśli Azize nie zgodzi się być jego kobietą, on zaniesie wisiorek z odciskami palców Alego.
W trosce o syna Azize ulega namowom. Niedługo potem Kajlycza spotyka przykra niespodzianka.
Azize przychodzi do niego i wykorzystuje chwilę jego nieuwagi, uderza go od tyłu gałęzią, zabiera wisiorek i ucieka.
Yildiz nie może zrozumieć, dlaczego mimo podejrzeń Julide Tugce Ersoy i August Cenk Torun wciąż pozwalają Azize pracować w ich domu.
Azize odnosi wisiorek do posiadłości. Kiedy jest w pokoju Julide, wchodzi Ogus.
Więzień Miłości odcinek czterysta siedemdziesiąt w piątek, piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o godzina siedemnastej dziesięć w T V P dwa. Sprawdź program T V.